Cześć, siemanko, z tej strony Fergusoncare. Witam u mnie na kanale w małym poradniczku O B S-owo-streamowym. Mm, W każdym razie takim, który pomoże Wam puścić muzykę, radio, audio, inne dla Waszych widzów, żeby mogli sobie słuchać swoje ulubione lub Twoje ulubione piosenki, a Ty grając nie musiał się skupiać na tym, e, żeby wsłuchiwać się w słuchawki, mm, mm, tylko po prostu rozdzielić e, dźwięk e, muzyki od dźwięku z gry, żeby tobie się swobodnie grało, a twoi widzowie mogli słuchać muzyki. Przejdźmy od razu do tego, zrobimy to szybko, bezboleśnie. Zatem, moi drodzy, pierwsze, co musicie zrobić, <clears throat> można to zrobić przede wszystkim VoiceMeeterem, który generalnie nie jest skomplikowany, ale na przykład u mnie jakieś dziwne rzeczy się działy i stwierdziłem po prostu, mm, że nagrywając materiał lub coś, potem był jak... No, no nie siadło mi to, albo po prostu nie potrafiłem tego skonfigurować, a robiłem to e, krok po kroku, że tak powiem, tak książkowo, kartka po kartce, jak składanie Lego, tak? Mm, I po prostu nie działało. Mm, Znalazłem rozwiązanie troszeczkę prostsze, szybsze i bez ingerencji takiej większej. Moi drodzy, wchodzimy sobie w dźwięki prawym guzikiem na głośniczku. Później odtwarzanie. Zakładka odtwarzanie. W odtwarzaniu tu jest, są moje słuchawki, których używam e, do grania. Ogólnie jest to moje, mm, jest to mój główny output, główne wyjście. Czyli stąd leci wszystko. I teraz co zrobić, żeby można było <clears throat> zrobić w ten sposób, jak tłumaczyłem, żeby widzowie e, słyszeli jeszcze do tego muzykę, a ty jej nie. Odpalamy sobie jedno z wyjść output, którego nie używamy. U mnie to jest Realtek Digital Output. Ustawiamy sobie je po prostu na włączone Mm, i to jest generalnie w dźwiękach wszystko. Później odpalamy sobie swój e, Streamlabs O B S lub zwykłego O B S-a. Ja O B S-em nagrywam, więc Streamlabsa sobie odpaliłem, żebym mógł to Wam pokazać. Generalnie teraz widzicie, mm, puścimy, e, momencik, bo ja chyba mam to przestawione. Mm. Dam tu disable, żebym Wam to mógł mm, pokazać. W każdym razie, mm, puszczamy sobie teraz muzyczkę. Aha. Ja już to mam, momencik, bo ja mam to chyba przestawione. Sekundkę teraz. <clears throat> Dobra, i teraz patrzcie. E, puszczamy sobie muzyczkę. Leci ona nam na głównym naszym e, wyjściu, czyli na słuchawkach. My też gramy, słyszymy wszystko, wiele dźwięków się nakłada. Tego nie chcemy, tak? Dobra. Teraz mm, już część tak naprawdę pokazałem. Wchodzimy sobie w ustawienia. Mm, otwórz mikser, czyli dźwięki, zaawansowane opcje dźwięku i tak naprawdę mm, <clears throat> wchodzimy sobie Czyli teraz, która nasza aplikacja ma wychodzić nam nie ze słuchawek, tylko z tego wyjścia głównego. Czyli na przykład jeżeli chcemy, puszczamy z Google, z Nightbota, czy z jakiegoś innego zewnętrznego, wchodzimy, klikamy, które wyjście, czyli zawsze to drugie, jeżeli nie chcemy go słyszeć. My skupimy się muzyka Grow, bo stamtąd puściłem, dajemy Realtek Digital Output, minimalizujemy sobie to, puszczamy jeszcze, aha, druga kwestia jest taka, w ustawieniach samego O B S-a, w dźwiękach musicie urządzenie Audio dwa ustawić jako ten Realtek Digital Output, żeby były dwie ścieżki. I wtedy tu klikamy, pojawi nam się tutaj na dole, czy też w Streamlabsie, czy w O B S-ie, nowa pozycja, nowe wejście audio, output. Puśćmy zatem play, e, muzykę i teraz leci nam, widzicie na dole, już nie w słuchawkach. Ja nie słyszę nic e, i będą to słyszeć widzowie, jeżeli spełnicie ten warunek i ustawicie sobie e, urządzenie audio jako Realtek Digital Output dwa. Tak naprawdę to tyle. Więcej tu nic nie trzeba mm, mówić i dopowiadać. Ja tu sobie mogę dać pauzę, znika. E, wchodzimy jeszcze raz, żeby wam pokazać. Urządze-, urządzenie Grow zmieniamy na headset, czyli nasze główne. Daję play i leci z powrotem u nas. Także, także to by było tak naprawdę tyle. W wyjściach audio track jeszcze proponuję sobie wtedy dać na streaming jako e, dwa wyjścia. Ja mam ustawione jedne ze względu takiego, że nie korzystam z tego na co dzień, także tak samo jest jak w recording, nagrywacie sobie <clears throat> dwie ścieżki, czyli grel i mikrofon, tak samo w streamingu musicie ustawić dwie ścieżki i, i to tyle. Myślę, że mo-, pomogłem. Jeżeli pomogłem, nie chcę dawać transmisji na żywo, to możecie zostawić łapkę w górę lub też subskrypcję, jakbyście się już tak tacy byli nachalni. I to z mojej strony tyle. Dziękuję wam serdecznie i życzę miłego dnia. Cześć!